Hej wszystkim! Z tej strony Naukowe Koło Seksuologii Ars Amandi. Cieszymy się, że jesteś z nami i mamy nadzieję, że ten odcinek dostarczy Ci dużo wartościowej wiedzy.
Cześć, z tej strony Zosia.
I Wiktoria.
Idą święta, a co za tym idzie, mamy chwilę, żeby się odprężyć i spędzić czas z bliskimi. Z tej okazji w dzisiejszym odcinku chciałybyśmy porozmawiać na bardzo ważny temat, jakim jest relacja z ciałem. Czym właściwie ona jest, co ją kształtuje i jak możemy o nią dbać.
Każdy z nas ma swojego rodzaju wizję siebie w głowie, która składa się na myśli, uczucia i zachowania związane ze swoim ciałem. Nasz obraz ciała zwykle jest subiektywny, zmienny i podatny na wpływy z zewnątrz. Obraz ciała składa się z trzech głównych komponentów. Komponent poznawczy dotyczy myśli i przekonań, jakie posiadamy na temat swojego ciała. Komponent afektywny dotyczy emocji, jakie odczuwamy wobec swojego ciała, pozytywnych, neutralnych lub negatywnych. Komponent behawioralny dotyczy działań podejmowanych odnośnie swojego ciała.
Wiemy już, czym jest relacja z ciałem. Teraz możemy przejść do tego, co na nią wpływa. Pierwszym i kluczowym aspektem jest dojrzewanie i starzenie się. To, jak się zmieniamy z biegiem czasu, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. To, że nasze ciało się będzie zmieniało, będą dochodzić zmarszczki, siwe włosy oraz to, jak inaczej będziemy spostrzegać nasze ciało. Że troszeczkę może mniej będziemy na nie zwracać uwagę, a może i bardziej. Wszystko to zależy od wieku i od osoby.
Kolejnym aspektem, który wpływa na to, jak postrzegamy siebie samych, są nasze relacje z bliskimi, rodziną czy rówieśnikami. Akceptujące środowisko sprawia, że patrzymy na siebie i swoje ciało znacznie przychylniej, doceniając więcej aspektów swojego ciała, natomiast środowisko, w którym padamy ofiarą złośliwych komentarzy i ocen, doprowadza nas do złego samopoczucia i obniżonej samooceny.
Co więcej, według wielu badań częsty ruch i zdrowe odżywianie pozytywnie wpływają na nasze samopoczucie i formę fizyczną, co bezpośrednio łączy się z polepszoną relacją ze swoim ciałem.
Ponadto w dzisiejszych czasach ogromny wpływ na relacje z naszymi ciałami ma też ekspozycja na social media i standardy, które z nich wynosimy. Na przestrzeni ostatnich lat pojawia się coraz więcej głosów, że treści, które konsumujemy, mają znaczny wpływ na naszą psychikę i postrzeganie świata wokół nas, ale również nas samych. Mimo tego, że świadomość społeczna w zakresie szkodliwych i toksycznych standardów piękna wzrasta, warto jest regularnie przypominać sobie o ciałopozytywności lub ciałoneutralności, o której więcej powiemy sobie później.
I właśnie z tego powodu nasze koło wpadło na pomysł na kampanię pod tytułem Dziękuję Ci ciało, która miała miejsce w ubiegłym roku w maju. Na ulicach Gdańska można było spotkać się z plakatami pokazującymi różne sylwetki w różnym wieku, z różnym stopniem niepełnosprawności. Celem tej kampanii było właśnie przypomnienie o ciałoneutralności. Nie chcieliśmy tworzyć żadnych nowych standardów piękna. Chcieliśmy przypominać, że trzeba być wdzięcznym za swoje ciało i za możliwości, jakie nam daje. Że mamy siłę wchodzić po schodach, że mamy siłę zdążyć na tramwaj, na autobus, na uczelnię, że jesteśmy w stanie wykonywać wiele podstawowych rzeczy, na które tak często nie zwracamy uwagi, a to właśnie naszemu ciału to zawdzięczamy.
Są to właśnie przykłady na budowanie pozytywnego wizerunku samego i samej siebie, Dzięki niemu jesteśmy w stanie doświadczyć wielu różnych rzeczy, takie jak spotkania z bliskimi, czy podróżowanie, fizyczne doświadczanie nowych środowisk, a co więcej, rozwijanie swoich pasji przez zmysły, na przykład doświadczanie nowego jedzenia, oglądanie filmów, czytanie książek, opieka nad zwierzętami i uprawianie przeróżnych aktywności fizycznych.
Po tych wszystkich informacjach, które już ustaliłyśmy, nasuwa się pytanie, czy treści, które do nas docierają, poza tym, że wpływają na obraz ciała, co już ustaliłyśmy, czy mogą mieć też wpływ na rozwój zaburzeń psychicznych? Ekspozycja na nierealistyczne standardy piękna i niezdrowy tryb życia mogą prowadzić do różnych zaburzeń odżywiania, dziś jednak nie będziemy się na nich skupiać. Chciałyśmy wspomnieć za to o tych bardziej nietypowych lub mniej oczywistych, czyli dysmorfii cielesnej i często idącej z nią w parze bigoreksji.
Dysmorfofobia, z angielskiego Body Dysmorphic Disorder, to zaburzenie psychiczne, które zgodnie z DSM-5 objawia się zaabsorbowaniem jednym lub kilkoma dostrzeganymi defektami lub wadami w wyglądzie, które są niezauważalne lub uważane za niewielkie przez innych. Osoba z dysmorfofobią wyszukuje i wyolbrzymia jakiś defekt swojego ciała, nawet mały pieprzyk, bliznę czy znamię, i nadmiernie się na nim skupia. Osoby pacjenckie zmagają się z uporczywymi i obsesyjnymi myślami związanymi z konkretnym defektem, chcąc zmiany bądź całkowitego jego usunięcia.
Jednym z zaburzeń psychicznych, z którym łączy się dysmorfofobia cielesna, jest bigoreksja, która często dotyka młodych mężczyzn zajmujących się sportem. Bigoreksja to zaburzenie postrzegania własnego ciała, powodujące dysmorfię mięśniową, czyli nieustanne poczucie niezadowolenia z osiągniętych efektów ćwiczeń i potrzebę zwiększenia masy mięśniowej, bez satysfakcji i wyczucia, w którym momencie warto się zatrzymać. Presję w tym kierunku wywołują wcześniej wspomniane social media, znajomi, przekazy z telewizji czy billboardów.
A teraz omówimy sobie, jak postawić granice i pielęgnować sobie asertywność. Wracając do tematu świąt. Spotkania z rodziną to także dużo rozmów i nadrabianie ostatnich miesięcy z życia. Zdarza się, że jednemu z wujków albo stęsknionej babci zdarzy się niezbyt subtelny komentarz odnośnie naszego stroju, nowej fryzury czy naszego ciała. Mimo tego, że zwykle nie mają one na celu zadziałać jak szpilki i wynikają ze szczerej ciekawości, to warto jednak zastanowić się, jak w uprzejmy, ale zdecydowany sposób postawić granice i odpowiedzieć na taką zaczepkę. Jasna komunikacja jest bardzo ważna i może pozwolić bliskim zrozumieć Twoją perspektywę. Dlatego dziś pokażemy Ci, jak w prosty sposób zareagować na niekomfortowy komentarz płynący ze strony drugiej osoby.
A teraz przejdźmy do praktyki. Jasno komunikujmy swoje potrzeby i uczucia. Jeśli bowiem ich nie uzewnętrznimy, nikt z naszego otoczenia nie będzie zdawał sobie z nich sprawy i nie będzie wiedział, jak ma postępować, by ich nie przekroczyć. Zamiast mówić, co roku to samo, cały czas rozmawiamy o tym, jak wyglądam, spróbuj powiedzieć na przykład: czuję się niekomfortowo, kiedy kolejny raz podczas świąt poruszacie temat mojego wyglądu. Akceptuję swoje ciało i byłoby mi miło, gdybyście powstrzymali się od komentarzy na mój temat. Chciałbym czuć się komfortowo, spędzając z wami czas.
Formułujmy spokojnie prośby zamiast żądań. Nie bój się prosić o uszanowanie swojego zdania.
Zamiast mówić, dajcie mi spokój, zabiegi plastyczne to moja sprawa, spróbuj powiedzieć łagodnie. Przemyślałam już decyzję dotyczącą operacji plastycznej, więc uszanujcie proszę moje zdanie. Jestem dorosła i nie chcę się wam tłumaczyć z wyborów, które wydają mi się w danym momencie najlepsze dla mnie i mojego ciała.
Zwracajmy uwagę na zachowania, które wpływają na nasze samopoczucie, jednak bez ocen czy krytyki. Zamiast mówić, jesteście beznadziejni, potraficie tylko krytykować. Spróbuj powiedzieć. Może tego nie widzicie, ale ranią mnie wasze słowa. Nie lubię się malować, bo mam wrażenie, że moja skóra wtedy nie oddycha. Odnoszę wrażenie, że wam to przeszkadza i chciałbym się dowiedzieć dlaczego.
W sytuacji, w której dyskusja wydaje się nie mieć końca, a druga strona nie przyjmuje do siebie naszych argumentów, pamiętajmy o tym, że zakończenie takiej wymiany zdań też jest postawieniem granicy, którą powinno się uszanować. Zamiast kontynuować bezowocną rozmowę, spróbuj ją stanowczo, ale łagodnie zakończyć, mówiąc na przykład: wydaje mi się, że ta rozmowa do niczego nie prowadzi. Przyjechaliśmy tu miło spędzić czas, więc może zamiast eskalować konflikt, zmieńmy temat i porozmawiajmy o czymś, co wywołuje mniej emocji.
Przykłady, które podałyśmy, wiążą się z filozofią komunikacji bez przemocy. Jeśli chcecie dowiedzieć się o niej jeszcze więcej, zapraszamy Was do zobaczenia posta na ten temat na naszym Instagramie i zajrzenia do zapisanej relacji.
Przy świątecznym stole dużą rolę oprócz opinii i komentarzy innych odgrywa też jedzenie. Jest to nieodłączna forma spędzania świąt, ponieważ każdy z nas doświadczył siedzenia przy stole, rozmawiania, wymieniania się opiniami na różne tematy i właśnie w tym momencie często pojawiają się takie obawy, czy ktoś oceni, ile zjadłam, czy nie wzięłam za dużo, czy nie przesadzam, nie będę oceniana przez innych. Warto wtedy pamiętać o tym, że to my ustalamy swoje granice i tylko my wiemy, na ile sobie pozwalamy i ile chcemy zjeść. Nie powinniśmy się sugerować tym, co mówią po prostu inni.
I tak samo powinniśmy pamiętać, żeby nie przesadzać w tą drugą stronę. Nie czujmy się zmuszani do jedzenia jakichś chorych ilości jedzenia. Jedzmy tyle, ile mamy ochotę. To nie jest tak, że w trakcie świąt nagle trzeba spróbować każdej potrawy i zjeść wszystko do końca, bo się zmarnuje. Pamiętajmy, że to my wiemy, jak bardzo jesteśmy głodni, na co mamy ochotę, ile chcemy jeść, więc nie przesadzajmy w żadną ze stron. Ani się nie głodźmy i nie przejmujmy się tym, że ktoś pomyśli, że jemy za dużo, ani też nie czujmy presji do objadania się i próbowania każdej potrawy, bo co będzie, czy babcia się obrazi, jak nie spróbuje jej sernika. Także pamiętajcie o tym, aby czuć się komfortowo przy stołach i po prostu pilnować siebie i swojego talerza. I tak jak nie chcemy, żeby inni zaglądali nam do talerzy, tak my nie zaglądajmy innym.
A jeśli mowa o innych, to warto pamiętać, że Boże Narodzenie to czas życzliwości i pomocy też innym. Dlatego jeżeli zauważymy, że ktoś doświadcza sytuacji, w której jego ciało jest krytykowane albo jego samoocena jest podważana, warto zareagować i faktycznie pomóc tej osobie albo ją wesprzeć, czy uświadomić w tym, że wszystko jest totalnie w porządku i tak naprawdę nie musi się przejmować tym, co ktoś inny mówi. Szczególnie, że jest to jej ciało i przede wszystkim święta, które na pewno chce spędzić w bezpiecznej i komfortowej atmosferze.
Od świąt już nie tak daleko do Sylwestra i Nowego Roku.
Podczas którego bardzo często czujemy potrzebę tworzenia jakichś nowych postanowień, nowych nawyków żywieniowych, co też jest oczywiście super. I jak ktoś ma na to ochotę, czuje taką potrzebę, nowy rok, nowy rozdział, to jest super i bardzo się cieszymy, że znajdują w sobie taką motywację. Ale pamiętajcie, że to nie jest obowiązek. To nie jest nagle tak, że ten 31 to jest jakiś magiczny dzień, w trakcie którego trzeba odwrócić swoje życie do góry nogami. Jeśli czujecie się komfortowo ze swoimi ciałami i swoimi nawykami żywieniowymi, to naprawdę nie musicie nic zmieniać. Nikt tego nie sprawdza i naprawdę nie ma takiego obowiązku, więc nie czujcie się przymuszeni do jakichkolwiek zmian. Pamiętajcie, że ten okres może być po prostu zwyczajnym okresem jak każdy inny, jak każda inna zmiana miesiąca. Także pamiętajcie, nie musicie od razu lecieć na siłownię, kupować nowego karnetu, zmuszać się do jakichś dziwnych diet, nowych sportów, jeśli nie macie na to ochoty. Macie czuć się z wszystkim komfortowo i bezpiecznie. I pamiętajcie, jeśli czujecie, że macie jakieś problemy, bądź czujecie się niepewni ze swoim ciałem, bądź dostrzegacie u siebie jakieś objawy zaburzeń odżywiania, czy też wcześniej wspomnianej przez nas dysmorfii. Nie bójcie się prosić o pomoc. Są miejsca, w którym dostaniecie odpowiednie porady, czy też leczenie, jeśli będzie ono wymagane. Zbliżając się już do końca tego odcinka, chcemy Was bardzo serdecznie zaprosić na naszego Instagrama NKS Ars Amandi oraz na stronę internetową do zapoznania się z wcześniej przez nas wspomnianą kampanią Dziękuję Ci Ciało. Mamy piękne grafiki przedstawiające różne sylwetki, mamy bardzo interesujące moim zdaniem posty na temat mindfulness, czy właśnie obrazu ciała, czy po prostu relacji z ciałem. I też zachęcam do obejrzenia rolek na Instagramie, w którym członkinie oraz członkowie tego koła dzielą się, za co dziękują swojemu ciału. A Wy za co dziękujecie swojemu ciału? Dajcie nam znać. Życzymy Wam wesołych świąt.
I super zabawy w nowy rok.
To już koniec na dziś. Zapraszamy na nasze social media i do usłyszenia w następnym odcinku naszego podcastu.